Witajcie, pokażę wam w tym poradniku, co zrobić, aby człowiek rozpadł się jak szkielet. No to zaczynamy. Najpierw znajdźmy jakiegoś królika doświadczalnego.
Nie, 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 nie.
Nie!
Nie, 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 nie. Tak, tylko żartowałem. Nie.
A co ja się będę męczył z szukaniem? Przywołamy Face Helpera, a więc jako Face Helper wpisujemy editable bytes. Teraz guild równe siedemnaście. A dlaczego siedemnaście? Bo jest to gildia, którą ma chrząszcz. I dzięki temu nie trzeba nas dobijać i ludzie nie zwrócą uwagi na morderstwo tego pseudo-chrząszcza. Teraz, żeby się rozpadać jak szkielet, wystarczy wpisać w konsoli apohumans podkreślenie skeleton i gotowe. Teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Spokojnie, to powierzchowna rana.
To jest już koniec poradnika, dzięki za obejrzenie.